Każda z mam ma jakiś powód ku temu, żeby przestawać karmić i czy on jest, czy on jest dobry, czy nie, to już nie, myślę, nie nam oceniać to. To jest, tak jak mówię, indywidualna sprawa, indywidualna też decyzja i ja nie krytykuję mam za to. Uważam, że każda mama jest najlepsza, jaka może być, jaką potrafi też być. I karmienie piersią też jakby nie ocenia mamy, czy ona jest lepsza, czy ona jest gorsza. W moim przypadku ja myślę, że z Tosiunią będziemy długo się karmić, bo po prostu tak to czuję. Zupełnie jest inaczej niż z chłopcami. Tam też nie miałam tej możliwości, a tutaj jednak z Antoniną, no ja widzę, że mamy taką więź emocjonalną ze sobą i ja też widzę, że ona jest tak przywiązana do mnie. Nie wiem, jak to będzie w przyszłości, czy nie będę gdzieś tam później e, zastanawiać się, czy, czy, czy to było dobre, czy nie, ale na tą chwilę widzę, że to jest bardzo potrzebne nam, bo i mi, i jej, i ja potrzebuję tak czuć taką bliskość z nią, więc e, ja się cieszę chwilą i, i też widzę, bo mm, jeżeli chodzi o hejt, który też czasami e, bywa na te mamy karmiące, które długo karmią właśnie piersią, to y, gdzieś tam są spekulacje, że najlepiej to karmić do pół roku, do sześciu miesięcy, bo później to już sama woda i, i no różne legendy już słyszałam i, i, i różne już zdania, nawet od pediatrów, co jest przykre moim zdaniem, ale moja Tosia, która ma już jedenaście miesięcy, jest naprawdę bardzo dobrym przykładem na to, że w naszym pokarmie po takim czasie naprawdę są wartości potrzebne naszym dzieciom i to są wartości odżywcze, które spełniają jakby całe zapotrzebowanie naszym dzieciom. Ja mówię akurat teraz o swoim przypadku, bo Tosia ma jedenaście miesięcy, próbowaliśmy rozszerzać dietę, ale niestety Antonina jest na nie. Gdzieś tam próbuje, ale nie nazywam tego jedzeniem, bo ona próbuje, ale jednak zawsze wybiera tą pierś, to mleko mamy moje, więc y, też przybiera na wadze prawidłowo, wszystkie ma badania i wyniki, wszystkie są na tip-top, więc no to jest bardzo dobry jakby dowód na to, że w moim pokarmie jest wszystko, co jest jej potrzebne do szczęścia. Mi, jeżeli lekarz by powiedział, że dziecko moje ma praktycznie już zaraz rok czasu i głównie jest na piersi, więc to jest bardzo złe, co robię i powinnam tutaj odstawić od razu mleko i, i zacząć karmić dziecko normalnymi posiłkami, no to ja bym się uśmiechnęła i po prostu wyszła grzecznie, bo ja wiem lepiej, co moje dziecko potrzebuje.